Witam Cię ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku podcastu pod tytułem Uwolnij Ptaka. Witam Cię w wyjątkowej przestrzeni dla kobiet, które otwierają się na prawdziwe spełnienie, na miłość własną i na samoskuteczność. Dzisiaj witam Cię z wyjątkowego dla mnie miejsca. Witam Cię dlatego wyjątkowo ciepło, bo jestem na Fuerteventura, które jest jednym z moich najulubieńszych miejsc na ziemi. Zastanawiałam się, jaki temat podjąć z tego miejsca i postanowiłam podjąć temat, który myślę jest ważny dla wielu. O spokoju wewnętrznym słyszę od Was z wielu różnych stron. Życzymy sobie tego na urodziny, na różne okoliczności. Życzymy sobie spokoju wewnętrznego. Postanowiłam poruszyć ten temat, bo myślę, że jest niesamowicie ważny i jest też bardzo, bardzo um, takim ciepłym tematem, który myślę, że jak się nim zaopiekujemy, to będzie mógł nas wzmacniać w codzienności, w podejmowaniu decyzji, w dzieleniu się miłością. Kiedy spojrzysz na swoje otoczenie, być może na relacje rodzinne, okaże się, że w tych relacjach jest właśnie dużo złości, konfliktów i stąd też właśnie ten spokój wewnętrzny jest niezwykle ważny. Taki nasz wewnętrzny niepokój, niespokój wynika ze strachu, z takiego poczucia, um, poczucia niepewności i często się właśnie wiąże z tym, co jest na zewnątrz. I na zewnątrz tego spokoju też szukamy, ale jak się okazuje, ten spokój jest w nas. I kiedy szukamy go na zewnątrz, to tak naprawdę toczymy konflikty, które później te bitwy toczą się w nas, w naszym sercu, w naszej duszy. Kiedy zobaczysz takie um, sytuacje w różnych grupach, w miejscu pracy, w rodzinach, czasami zdarza się ktoś, kto właśnie taki spokój wewnętrzny ma i kiedy nawet pojawiają się trudne sytuacje, to ta osoba zmienia zupełnie dynamikę tej grupy, wnosi spokój. I właśnie dlatego dzisiaj chcę zająć się tym tematem, abyś mogła właśnie ten, ten spokój wewnętrzny w sobie um, znaleźć, abyś mogła do, do siebie wracać, abyś sobie jeszcze bardziej ufała i abyś podejmowała działania w kierunku spokoju wewnętrznego, które wynikają z miłości do siebie. Jeśli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, jestem coachem, jestem autorką książek i projektów rozwojowych. Jedna z moich pierwszych książek pod tytułem Uwolnij Ptaka do dzisiaj uskrzydla kobiety na całym świecie. Stąd też podcast o tej samej nazwie i też jest ta sama intencja. Chcę uskrzydlać kobiety i chcę dodawać ci sił w codzienności i impulsów do dobrego życia.
Tak jak powiedziałam, dla mnie ważne jest to, aby ten spokój właśnie w sobie odnaleźć. Jeżeli go nie mamy, to te wewnętrzne walki są bardzo obciążające i wyczerpujące. Kiedy zobaczysz um, takie właśnie sytuacje w tobie, walki w tobie, konflikty w rodzinach, um, być może pamiętasz takie sytuacje z opowiadań, może ze swojej rodziny, w których na przykład jest jedna osoba, która, która na przykład wnosi, wnosi niespokój, dlatego że nie ma w sobie właśnie zaufania do siebie, nie ma wiary w siebie, toczy jakieś wewnętrzne konflikty, które przenosi na całą rodzinę. Być może jest też tak, że może jesteś właśnie taką kobietą, która, kobietą, która z niezadowolenia takiego zawodowego stawia też rodzinę na nogi, bo właśnie to, to, te konflikty w sobie toczy. Wiem, że można inaczej. Wiem, że można ten spokój w sobie odnaleźć i można ten spokój, który jest tak jak dom w tobie, bo ten spokój jest jak dom, a ten dom jest w tobie, w twoim sercu. Wiem, że można inaczej. Jako młoda kobieta też walczyłam przeciwko sobie. I wiem, jak to jest trudne, kiedy właśnie tego spokoju w sobie nie mamy. I kiedy zobaczysz, że tak naprawdę ten spokój jest um, takim, takim ciepłym uczuciem, kiedy podejmiemy decyzję, kiedy właśnie zobaczymy, co tak naprawdę ten niepokój w nas budzi, to wtedy odzyskujemy sprawczość. I oczywiście łatwo powiedzieć, że ten dom łatwo jest znaleźć, kiedy, kiedy jest spokój wokół nas. I teraz powiesz, jak odnaleźć ten spokój, kiedy wokół nas jest chaos, kiedy jest konflikt, kiedy są jakieś nieprzyjemności, trudności w rodzinie, w miejscach zawodowych, w miejscach dla nas ważnych. I właśnie dzisiaj o tym chcę z tobą rozmawiać. Chcę w tobie ten spokój obudzić, chcę pokazać ci drogę, jak możesz do niego dojść, jak możesz go wzmacniać, jak możesz go budować i czuć. I pozwól sobie teraz, jeśli to jest możliwe, abyś zamknęła oczy. Zamknij proszę oczy i zastanów się, odpowiedz sobie na pytanie, gdzie teraz toczysz walki w swoim życiu? Przeciwko czemu walczysz? Czy to jesteś ty, czy walczysz przeciwko sobie? Czy walczysz przeciwko całemu swojemu życiu? Czy walczysz przeciwko swojej rodzinie?
Odpowiedz sobie na te pytania, bo te właśnie konflikty to są te walki zewnętrzne, które potem toczysz w swoim sercu. I to one odbierają ci właśnie ten spokój wewnętrzny, który tak jest dla mnie dzisiaj ważny w tym spotkaniu, abyś ten spokój w sobie odnajdywała, żebyś go budowała i żebyś go zapraszała do swojego życia. I jeśli dzisiaj nie masz tego spokoju jeszcze w swoim życiu, to jestem pewna, że to spotkanie, ten podcast będzie właśnie takim pierwszym krokiem, wyjściem do tego spokoju wewnętrznego i takim właśnie wyruszeniem w podróż po niego, ale ze świadomością i z narzędziami, które ci dzisiaj tutaj dam. Jeśli ten spokój już czujesz w sobie i czujesz się bezpieczna, masz do siebie zaufanie, to życzę ci właśnie takiego odczuwania tego na co dzień, ale też takiego nieustannego pracowania na konto tego spokoju, bo wiem, że to jest taki stan, o który trzeba dbać, o który trzeba też w jakimś sensie zapracować. Więc tego ci życzę, aby właśnie świadomie o niego dbać. I dzisiaj ja już jestem <laughs> dorosła. Kiedyś byłam młodsza i walczyłam przeciwko sobie. Dzisiaj, kiedy zamknę oczy, czuję, czuję swój spokój w swoim sercu i to jest niesamowite uczucie, bo mogę do siebie wracać. Zawsze też, kiedy położysz ręce na, na, na sercu, to tam też ten spokój możesz sobie przywołać, kiedy się właśnie wyciszysz. Kiedy też medytuję, odnajduję też ten spokój, który właśnie taki od zewnątrz przychodzi do, taki, do, do mojego środka i czuję ten spokój. W ogóle też, kiedy, kiedy zamykasz oczy, to, to jest takie przywołanie takiego pierwotnego instynktu wrażliwości. Dzięki temu właśnie ten spokój w tobie też się przywołuje, wtedy łączysz się ze sobą. Jestem niesamowicie poruszona, bo, bo też tutaj otaczają mnie różne dźwięki natury, są też odgłosy ludzi, rozmowy. I właśnie w tym, w tym chaosie warto właśnie odnajdywać siebie, wracać do siebie i łączyć się ze sobą i ten spokój w sobie budować. Bo kiedy ten pokój, spokój, pokój, <laughs> spokój masz w sobie, to automatycznie dajesz go swojemu otoczeniu. Masz pewną kontrolę nad tym, co się dzieje, ale kontrola to nie to słowo. To słowo to jest spokój, który ty czujesz, który możesz przywoływać wtedy, kiedy go potrzebujesz.
I dzisiaj chcę Ci przedstawić takie trzy ważne punkty, dzięki którym właśnie będziesz mogła ten spokój w sobie <clears throat> budować, będziesz mogła go poczuć i będziesz mogła go świadomie przywoływać w swoim życiu. Pierwszy, taki najważniejszy dla mnie punkt to jest, to jest podjęcie decyzji. To zawsze decyzja, nasz zamiar, intencja, jaką mamy, jest, jest tym, co przywołuje dalej działanie. Jak zobaczysz w swoim życiu, większość rzeczy, które mają dla ciebie znaczenie, wymagały podjęcia decyzji. I myślę, że dzisiaj tutaj w tym spotkaniu chcę jeszcze bardziej wzmocnić moc decyzji. I dzisiaj jest mowa o spokoju wewnętrznym, ale wierzę w to, że właśnie jak spojrzysz na inne obszary swojego życia, że zobaczysz, że ta, ta, ta właśnie sformułowana intencja, z jaką to robisz, da ci tą przestrzeń <clears throat> do tego, aby właśnie jeszcze bardziej się w coś zaangażować, aby jeszcze bardziej być przy sobie. I mówiąc dzisiaj właśnie o spokoju wewnętrznym, kiedy podejmujesz tą decyzję, że chcesz, aby ten spokój wewnętrzny zagościł w twoim życiu, to jest ten pierwszy krok, aby właśnie tą świadomość swoją obudzić, że chcesz inaczej. I kiedy teraz, jeżeli to jest możliwe, połóż ręce na swoim sercu i powiedz sobie: ja dbam o swój spokój wewnętrzny. Nie walczę już z niczym i z nikim. Jedyne to, o co walczę, to o swój spokój, o zaufanie do siebie i miłość do siebie. Poczuj to. Poczuj tę decyzję i zobacz, jak to jest, kiedy właśnie wyruszasz po swój spokój wewnętrzny, ze swoją świadomością, <laughs> ze sobą po swojej stronie, z gotowością do tego, aby właśnie te konflikty wewnętrzne, które toczysz, które zawsze będą przegrane, aby rzucić topór, już przestać po prostu walczyć i z tym spokojem pod rękę w swoim sercu pójść dalej przez, przez swoje życie. Kiedy podejmiesz już decyzję, <clears throat> to drugim krokiem, który jest ważny, aby podjąć, to jest um, spotkanie się z tymi miejscami, w których jeszcze walczysz, z tym miejscem, z którym jeszcze walczysz, w którym czujesz się skaleczona, w którym czujesz, że potrzebuje uzdrowienia.
Co jest tym twoim frontem? Gdzie to jest? I ja wiem, że to jest taki może mniej przyjemny moment w tym procesie, ale uwierz mi, on jest niezwykle uwalniający, jeżeli właśnie ze szczerością, z odwagą spojrzysz w te miejsca, co tak naprawdę jeszcze ciągniesz, jaki konflikt za sobą ciągniesz. Bardzo często oskarżamy innych, że coś nam się w życiu nie udało. Bardzo często oskarżamy innych, że coś jest w życiu nie tak, jakbyśmy chcieli. Być może oskarżasz siebie. Być może oskarżasz to, że nie zrobiłaś czegoś, jakbyś mogła i dlatego teraz jest tak beznadziejnie i dlatego zarzucasz to sobie i, i to poczucie winy jest tym właśnie twoim wewnętrznym konfliktem. Być może masz jakieś rany, skaleczenia z dzieciństwa, ze swojego domu rodzinnego, ze szkoły, ze swoich byłych związków. Być może skaleczyła cię jakaś przyjaciółka i teraz właśnie ten ból potrzebujesz uwolnić. Zapraszam cię do tego, choć tak jak powiedziałam, wiem, że to jest bardzo bolesne, ale kiedy zobaczysz na to miejsce z miłością, kiedy spojrzysz tam właśnie z taką gotowością, żeby, żeby te konflikty uwolnić, to to jest to miejsce, w którym na pewno znajdziesz drogę do spokoju. I jeszcze raz powtórzę, zapraszam cię do tego, aby to zrobić właśnie z taką szczerością i odwagą, żeby tam po prostu zaglądać i żeby po prostu to uzdrawiać, uleczać właśnie z miłością do siebie i być może ze wsparciem, ale im bardziej odważnie tam spojrzysz i nazwiesz, to przez to właśnie, przez tę sytuację nie mam spokoju w sobie i toczę tą walkę, tą wojnę, która nie może być wygrana, bo nie można wygrać wojny wojną. To jest to miejsce, w którym proszę cię o to, abyś właśnie z miłością spojrzała na te skaleczenia, co to jest. Jak możesz tam właśnie spojrzeć i powiedzieć dość tego. Dzisiaj wiem, że boli mnie to, że się wydarzyło to konkretnie, że ta osoba mnie zraniła, że to się wydarzyło i dzisiaj właśnie z tą odwagą mówię sobie dość. Zapraszam do swojego życia spokój. Zapraszam do swojego życia uzdrowienie, wybaczenie. Zapraszam do swojego życia to, co dla mnie dobre i podejmuję świadomą decyzję, że będę działać, że to ja decyduję, że to ja jestem twórczynią mojego życia, że to ja jestem twórczynią mojej rzeczywistości i ja je kreuję.
I oczywiście, jeżeli to są takie konflikty, które wymagają wsparcia, naturalnie poproś o nie. Ja dzisiaj mówię o takich rzeczach, które, które są na tyle <clears throat> do przepracowania przez ciebie, że możesz na to spojrzeć, jesteś w stanie to nazwać i po prostu uzdrowić, przestać przed tym uciekać i przestać przede wszystkim walczyć ze sobą i z tą przeszłością, z tym bólem. I wtedy poczujesz właśnie ukojenie, poczujesz właśnie ten, ten spokój. Trzecim ważnym punktem, który jest kluczowy też tutaj w tym, aby, aby ten, ten spokój był w twoim życiu, abyś mogła je, go zapraszać do, do swojego życia, to jest pożegnanie się z rolą ofiary, wyjście z tej roli i nie bycie już tą ofiarą. Bo tak naprawdę, kiedy wchodzimy w rolę ofiary w swoim życiu, to naturalne jest to, że wchodzimy również w rolę sprawcy. I może nie zauważasz tego, jeżeli wchodzisz w tą rolę ofiary, że wybierasz. Raz jesteś ofiarą, raz jesteś sprawcą. I toczysz znowu swoje bitwy. To są konflikty, które, które po prostu rozgrywasz w swoim sercu i zabierasz sobie spokój. I do tego właśnie dzisiaj cię zapraszam, aby wyjść z tej roli świadomie i powiedzieć sobie dosyć. Dzisiaj to ja właśnie będę kreowała swoją rzeczywistość. Nie będę już ofiarą, wybieram to właśnie z miłości do siebie. Powtarzam to, bo tam jest to źródło. Jeżeli właśnie przywołasz to źródło, miłość do siebie, to automatycznie to wyjście z tej roli ofiary będzie po prostu dla ciebie naturalną drogą. I zapraszam cię do tego też, aby, aby zobaczyć, że, że to jest proces. I być może jest też tak, że, że co jakiś czas będziesz w te konflikty wpadać, ale właśnie ze świadomością, bo kiedy będziesz budowała tą świadomość, będziesz po prostu coraz rzadziej w te konflikty wchodziła. Będziesz coraz mniej walczyć, bo będziesz właśnie świadomie wybierać swój spokój i do niego wracać, do siebie wracać. To jest oczywiście praca, ale uważam, że taka właśnie praca jest najprzyjemniejszą, jaką <laughs> możemy wykonywać na co dzień. I takim też narzędziem, które tutaj chciałabym zostawić dla ciebie, to takie codzienne zaglądanie do siebie, zaglądanie do siebie i sprawdzanie, czy ten spokój tam jest, jaki konflikt ze sobą toczysz być może, co potrzebuje twojego uzdrowienia, co potrzebuje twojego wybaczenia, potrzebuje twojego zaopiekowania.
Wchodząc tam codziennie do swojego domu, będziesz mogła tam sobie trochę posprzątać i dzięki temu właśnie ten spokój będzie gościł w twoim domu i będziesz miała właśnie taką swoją sprawczość w tym, w tym zakresie. I to jest dla mnie niesamowicie, to jest właśnie takie, takie, taka moja misja, aby, <clears throat> aby właśnie dzielić się tym, tą przestrzenią, która pobudza ciebie do miłości własnej, do spokoju, do wybaczania. I to moje dzieło życia, aby właśnie kochać siebie, aby, aby przebaczać, <clears throat> aby mieć wpływ na swoje życie. I moją intencją jest to, aby było nas kobiet coraz więcej, które właśnie ten spokój mają w sobie, bo siebie bardzo kochają i mają na to wpływ. I tym dzisiejszym spotkaniem chciałam, chciałam z całego serca życzyć Ci tego, abyś codziennie z miłości do siebie, z odwagą ten spokój w sobie odnajdywała, łączyła się z nim, diagnozowała miejsca, które wymagają uzdrowienia, skaleczenia i choć są ciemne, to potem na pewno będzie tam jasno. Bo kiedy toczymy konflikty, to tam nie ma, nie ma jasności, jest ciemno i zimno. A ja Ci życzę tego, aby w Twoim sercu było coraz piękniej, coraz jaśniej i cieplej. <laughs> Bo z takim ciepłym sercem naprawdę możesz wszystko. I tym ciepłem z tej strony, z mojego serca, przesyłam do Ciebie ciepło i życzę Ci dużo spokoju na co dzień. Zawsze też czekam na Twój komentarz, czego potrzebujesz w swoim życiu, co zabierasz z tego spotkania. I jak co tydzień będę tutaj na Ciebie czekać, będę dawać Ci impulsy do dobrego życia, zachęcać do miłości własnej i prosić Cię o, o to, abyś brała odpowiedzialność za swoje życie, bo tam jest niesamowita przestrzeń do wyborów, przestrzeń do lekkości, do radości, do spełniania swoich marzeń i siebie. To była wielka radość dla mnie spotkać się z Tobą. Przytulam Cię do serca i życzę Ci jeszcze raz spokoju w sercu. Do zobaczenia.